Co jest łatwiejsze, hiszpański czy portugalski? To pytanie zadaje mi wiele osób i sobie też zadaje wiele osób, które zastanawiają się nad wyjazdem, emigracją, Erasmusem, nauką języka. Nie jestem w stanie wam udzielić odpowiedzi takiej absolutnej i zawsze prawdziwej, bo mi na przykład hiszpański dużo łatwiej wchodził do głowy, a z portugalskim bardziej się męczyłam i przez dłuższy czas miałam taką, takie wrażenie, że stoję w miejscu i się nie rozwijam. Ale opowiem wam o tym, jak się nauczyłam portugalskiego, który był właśnie dla mnie trudniejszy. Mimo że już miałam podstawy, bo mówiłam po hiszpańsku. Jestem Kasia i przez sześć lat mieszkałam w Portugalii, a teraz mieszkam w Hiszpanii. I opowiadam o życiu na emigracji. Mieszkałam przez sześć lat w Lizbonie. Wiadomo, że największy szlif językowy zawdzięczam temu okresowi, ale przyjechałam już do Lizbony, wiedząc, w co się pakuje. Przed wyjazdem do Portugalii studiowałam filologię hiszpańską i miałam obowiązkowy drugi język romański. Więc jako człowiek, który doskonale wie, czego w życiu chce, jak ja, wiedziałam, że wybiorę portugalski, język mówiony zarówno w Ameryce Łacińskiej, jak i w Afryce. I to by mi pomogło później w podróżach. Oprócz tego byłam parę lat wcześniej na praktykach w Lizbonie, z ramienia jeszcze mojego poprzedniego kierunku, czyli filologii angielskiej. I pracowałam wtedy w przedszkolu i podłapałam trochę portugalski pracując w przedszkolu. Od innych pań, przedszkolanek i od maluchów, które nauczyły mnie mega przydatnych słów w stylu formiga, czyli mrówka, elastiku, czyli gumka do włosów, coco, czyli dwójeczka. Ale portugalski zawsze był dla mnie trudny, a całą moją miłość przelewałam na hiszpański. Portugalski kojarzył mi się z jakimiś mega nielogicznymi odmianami czasu przeszłego czasownika i z nudnymi czytankami, w których ludzie rozmawiają o pogodzie albo zamawiają sobie coś w menu w restauracji. I oprócz tego nie byłam dobrą uczennicą, bo naprawdę nie wkładałam serca i nie przykładałam się do nauki, więc miałam raczej takie średniawe wyniki. Do Lizbony przyleciałam uzbrojona w te parę semestrów portugalskiego i książkami z uczelni. I pierwsze moje wrażenie było mega spoko, bo pan z Ubera, który był bardzo eleganckim panem, może widzieliście, że w Portugalii Uberzy nie jeżdżą w, w rozciągniętej koszulce, tylko tacy ubrani w koszulę i w garnitur. I on mi pochwalił mój portugalski, bo rozmawialiśmy o właśnie o pogodzie i o tym, że zjadłam kanapkę, którą mi zrobił tato na lot. I on powiedział, że no bardzo dobrze mówisz po portugalsku, co mnie tak mega podbudowało, bo uważałam, że to jest dobra wróżba, jak na to, że to był mój pierwszy dzień w nowym kraju i że zaczynam nowe życie. I teraz portugalski będzie moim językiem. Chociaż na początku y, bardzo wiele miałam takich problemów w zrozumieniu. Na przykład miałam koleżankę z mieszkania na Brazylijkę, z którą rozmawiałam wyłącznie po angielsku, bo jej akcent był dla mnie totalnie nie do przejścia. W ogóle brazylijski akcent na samym początku totalnie nie wchodził mi do głowy, był takim takim śpiewnym chaosem.
Ale się nauczyłam do tego stopnia, że teraz mój chłopak jest z Brazylii i rozumiem go w stu procentach, a on mnie. Innym problemem było jeszcze zrozumienie ludzi z krajów PALOP. PALOP to jest y, określenie krajów afrykańskich, których oficjalnym językiem jest portugalski, czyli były kolonie portugalskie. Angola, Mozambik, ym, Wyspy Zielonego Przylądka i tak dalej. Więc akcenty są dużo mocniejsze i takie bardziej zaciągające. I na początku dla mojego niewyćwiczonego ucha też było bardzo trudno mi to zrozumieć. I na przykład babeczka, która się zajmowała moim pierwszym mieszkaniem, też nie byłam w stanie totalnie zrozumieć, co ona chce mi powiedzieć, a ona nie rozumiała, co ja od niej chcę. No ale dobra, po paru tygodniach, miesiącach takiego regularnego osłuchania się, wreszcie mi to przyszło. Ale jak w końcu się nauczyłam tego portugiesza? Po pierwsze, to zdobyłam bardzo brzydki nawyk podsłuchiwania i powtarzania. W szkole mówi się, że nie wolno podsłuchiwać, nie wolno powtarzać, ale nikt nam nie powiedział, jak świetny to jest sposób na naukę języka. Po prostu super. Podsłuchiwanie języka żywego na ulicy i później zapamiętywanie sobie, powtarzanie pod nosem, czy powtarzanie w rozmowie z kimś jest po prostu super, super sposobem na to, żeby te wyrażenia weszły ci do głowy. Zwłaszcza jak się mieszka za granicą, bo głównie to jest oczywiście do zrobienia za granicą, chociaż można też zrobić na jakichś wymianach językowych, nie wiem, jakichś tandemach i tak dalej, klubach językowych. W dużych miastach jest pełno takich rzeczy. Trzeba iść po prostu na ulicę, do baru, do sklepu albo do kawiarni i polować na te wszystkie utarte powiedzonka, jakieś zdania, nawet sposób wymowy, które są kopalnią wiedzy, która istnie leży na ulicy. Drugie to czytałam gazety. Czytałam gazety, które były takimi darmowymi wydaniami rozdawanymi w metrze. Codziennie rano, jak dojeżdżałam na uczelnię, to dostawałam na wejściu do metra taką gazetkę darmową, nazwaną Destak, może miała cztery strony czy sześć i miała takie różne proste artykuły, trochę o Lizbonie, trochę o Portugalii, trochę o świecie. I tłumaczyłam sobie je na pierwszych zajęciach. Zazwyczaj już byłam w stanie zrozumieć wszystko, ale często sobie znajdowałam jakieś słówko, którego nie znam i tłumaczyłam je w Google czy gdzieś tam. I wtedy byłam w stanie zrozumieć całe zdanie albo cały kontekst. I czy ja zapamiętywałam to słówko zawsze? Nie. Być może nawet częściej nie zapamiętywałam niż zapamiętywałam, ale częste sprawdzanie nie, słówek, których nie rozumiałam, weszło mi totalnie w nawyk. I być może to słówko samo gdzieś tam, nawet jeśli go nie pamiętam już po dwóch godzinach albo mniej, to ona gdzieś tam mieszkało w głowie i następnym razem jak je zobaczyłam czy usłyszałam, to już czekaj, czekaj, ja już to kiedyś słyszałam, w jakim kontekście, aha, tam, dobra, już na przykład wiedziałam, że się tyczy futbolu albo że się tyczy epidemii grypy czy czegoś tam. Oprócz tego można czytać szyldy, ulotki, napisy na murach, opakowania, plakaty, wszystko, gdzie jest tekst i gdzie są słowa, po prostu chodzisz z telefonem i czytasz, a i to jest naprawdę super sposób.
A propos czytania napisów na murach, raz sobie szłam ulicą i zobaczyłam napis na murze. Nie mogę tego słowa powiedzieć, bo jest ono brzydkie, co oczywiście nie wiedziałam. I wyszukałam natychmiast w Google, co to jest, no bo to był mój sposób na rozumienie wszystkich słówek. I weszłam w pierwszą lepszą stronkę, nawet nie patrząc, żeby się do końca załadowała. I to była stronka z gołymi babami. Więc uwaga, na co klikacie. Trzecia rzecz, czyli trzeci trik, to w moim przypadku było zostanie osobą od small talków, czyli wdawanie się we wszystkie small talki, jakie były możliwe. Wszędzie jak ktoś gadał, to słuchałam, jak ktoś chciał porozmawiać, to ja chętnie rozmawiałam, sama też zaczepiałam w stylu w kolejce do kasy w supermarkecie. O, to bardzo dobra herbatka, a te ciasteczka są drogie. O, a to jest teraz na promocji i tak dalej, w autobusie. O, ładna pogoda dzisiaj, ale się ten autobus spóźnił i tak dalej. Po prostu wszędzie, gdzie można się troszkę wypowiedzieć, chociaż nie, nie jest to jakaś zobowiązująca rozmowa, no bo zapłacę i każdy idzie w swoją stronę, wysiądę na przystanku i każdy idzie w swoją stronę. Więc takie mini wymiany zdań są mega super wprowadzeniem w taki nastrój gadania w innym języku. Jako czwarta metoda mogę, mogę stwierdzić, że bardzo zredukowała mój wstyd. Jeśli nie pozbyłam się wstydu w ostateczności, to myślę, że doprowadziłam do takiego stanu, gdzie jest zagrożony wyginięciem. I chodzi mi o strach przed byciem ocenianym. Ocenianym w takim systemie szkolnym, czyli dostawanie pał za źle napisane wypracowanie, ale też ocenianym, bycie ocenianym przez ludzi, w takim sensie, że bać się otworzyć usta i powiedzieć coś, co może być niejasno zrozumiałe albo źle wypowiedziane i wówczas ryzykujemy, że ktoś nas skwituje jakąś ironiczną uwagą, obetnie wzrokiem albo w ogóle się zacznie śmiać i tak dalej. W wielu, wielu przypadkach to jest irracjonalny strach, który ma bardzo wiele ludzi w y, nauce języka obcego. I jestem pewna, że pamiętacie sami z nauki angielskiego albo niemieckiego w szkole, gdzie ludzie się po prostu wstydzili odpowiadać na pytania, bo się bali krytyki ze strony nauczyciela. Zwyciężyłam ten lęk i to nie jest tak, że jednego dnia się obudziłam i go nie czułam, ale po prostu stwierdziłam tak krok po kroku muszę go redukować, bo bardzo blokował i blokuje na pewno wszystkim rozwój w każdej dziedzinie. Ale z językiem to było tak, że po prostu stwierdziłam, że będę mówić nawet jak nie wiem, jak się mówi. Więc to miało parę etapów. W początku planowałam w głowie zdanie, które chcę powiedzieć i jak się orientowałam, że ma zawierać jakieś słowo, co do którego nie byłam pewna. Na przykład przynieść albo położyć w czasie przeszłym, co w portugalskim są to słowa totalnie niezbudowane na żadnej logice, to sobie układałam w głowie zastępczy jakiś tam szyk zdania, żeby nie musieć tego użyć w tym trybie, żeby nie narażać się na błąd.
Drugi etap, kiedy już tak sobie to trochę y, przezwyciężyłam, to po prostu olałam to, że myślę na zapas, co ja mam powiedzieć, bo ja nie lubię myśleć na zapas. I pytać rozmówcy albo rozmówczyni, żeby mi pomogła. Czyli na przykład, słuchaj, jak się mówi pójść w czasie przyszłym? I ta osoba mi wtedy odpowiadała, a ja mówiłam, okej, dzięki, czyli ja poszłam tam i tam i w ogóle i rozmowa toczyła się dalej. Nikt się nigdy nie zniecierpliwił za to, że chciała pomocy w opowiadaniu. Może miałam farta, może wszyscy Portugalczycy są tacy, ale raczej ustawiam przy tym, że większość Portugalczyków naprawdę jest mega cierpliwa, jeśli chodzi o wdrażanie obcokrajowców w ich język. Więc korzystajcie na maksa z tej ich cierpliwości i po prostu pytajcie. A potem jak już stwierdziłam, że mam gdzieś jeszcze bardziej, może równoległym etapem nawet do tego było to, że jak już totalnie miałam jakieś zaćmienie mózgu i nie byłam w stanie sobie przypomnieć żadnego słówka, to szukałam w Google'ach zdjęcia albo pokazywałam ręką, jak się to nazywało i wtedy rozmówca mi odpowiadał i rozmowa toczyła się dalej. Strach o to, że można się zbłaźnić, wiem, że paraliżuje wiele, wiele osób i jak się go pozbędziesz, to po prostu będzie potem z górki. I zdaj sobie sprawę, że nikt już ci nie wlepi pały. Jak ktoś sobie pomyśli, że jesteś tępy albo tępa, bo źle coś powiedziałeś albo że się nie umiesz wysłowić, to nara, nie potrzebujemy takich ludzi. Tym bardziej, że najczęściej to są ludzie, którzy nie uczyli się wcześniej żadnego innego języka, więc nawet nie wiedzą, jaka to jest trudność, więc czemu mam brać pod uwagę ich niepoprawną opinię. Jeszcze wam dam drugi przykład tego, jak próbowano mnie zawstydzić, albo ja myślałam, że próbowano mnie zawstydzić, a ja się nie dałam i uparcie dążyłam do celu. To było na siłce i chciałam się zważyć. I nie mogłam nigdzie znaleźć wagi. Dlatego zapytałam jakiegoś instruktora, że przepraszam, czy jest tutaj pesa. Powiedziałam pesa, bo tak mi się wydawało, że jest po portugalsku waga. Tak jest po hiszpańsku waga, więc tak po prostu użyłam kalki językowej. A on po prostu zmarszczył brwi i tak powiedział sobie, e? Co w moim słowniku mowy ciała oznacza, co ta debilka do mnie gada. Oczywiście natychmiast poczułam takie uczucie, że Boże, co? Zbłaźniłam się uciekać, czy co? Takie podświadome. Ale nie dałam się zawstydzić i postanowiłam w podstawówkowy sposób wytłumaczyć, o co mi chodzi. Bo stwierdziłam, że nie będę w ogóle słuchać tej interpretacji, bo może być może jego mowa ciała jest inna niż ta, którą ja bym użyła w tym momencie. I mowa ciała też jest bardzo dobrym tematem, którym wam opowiem w innym filmiku. Więc po prostu zamiast wyciągnąć telefon i pokazać mu zdjęcie, wygooglować, to powiedziałam, ta maszyna, na której stajesz, żeby ona ci powiedziała, ile masz kilogramów. I on, a, balansa. Udało się, gościu, potem już nie wiedziałam na oczy, też mi nie zależało, żeby mu jakoś zaimponować, a w ogóle to się okazało, że w, na tej siłowni nie było wagi. Co to za siłka?
Więc cały ten y, trud był na nic. No ale przynajmniej sobie udowodniłam, że jestem super samozaparta i dążę do celu i, i nawet w sytuacji, kiedy wydaje mi się, że okej, ten gość w ogóle mi nie chce pomóc, uciekam stąd, to zostaję i właśnie dostanę moją odpowiedź. To tak jakby językowo to był poziom podstawówki, ale tak życiowo to był stopień magistra samozaparcia i nie dawania się zbić z tropu. I to ten właśnie skill życiowy na pewno dalej mnie zaprowadził w życiu niż mówienie w doskonały sposób. A moja walka językowa już dawno się nie toczy o doskonałość, tylko o to, żeby zawsze mieć język w gębie i o udowodnienie sobie, że jestem w stanie sobie poradzić w każdej sytuacji i że to na pewno nie wstyd będzie tym, co mnie wyłączy z gry. Nieważne, czy mam jakiś kiepski akcent, czy niezgrabny dobór słów, po prostu się nie przejmuję. A akcent to w ogóle jest jeszcze jedna historia, bo wszyscy mają akcent, wszyscy mają akcent. Wiem, nie jestem jakimś podwójnym szpiegiem, żeby za wszelką cenę nie dać po sobie zdradzić, że ja jestem z Polski, jak w kartach wojny, gdzie źle pokazany numerek zdradził gościa, że nie jest Niemcem. W moim przypadku na szczęście nie mam takich wymagań od siebie, więc po prostu sobie mówię w moim polskim akcencie i nara. I wiem też, że mój polski akcent, mówiąc po polsku, się trochę też zmienił przez to, że mieszkałam tyle za granicą, no i to też jest normalne, nieważne ile się ludzie będą śmieć Joanny Krupy, to jednak to jest prawdziwe zjawisko. I oprócz tego to akcent jeszcze o niczym nie znaczy. I jest trochę takim elitystycznym sposobem na wyglądanie bardziej burżujsko. Nawet nie wiem, jak to dokładnie wyjaśnić, ale na pewno pamiętacie, jak w gimnazjum, w liceum było takie podkreślenie, że dobra, chodźmy do tej pani angielskiego, bo ona ma taki piękny brytyjski akcent i my się nauczymy angielskiego akcentu i będziemy brzmieć jak Angielki. I to był takim, takim wyznacznikiem dla ludzi. I długo też w tym tkwiłam, że tak, tak, brytyjski akcent to otworzy ci wszystkie drzwi. Ale potem sobie myślę, dlaczego mamy stawiać wszyscy na, na akcent małej wysepki? Przewartościowałam sobie wszystkie te moje wierzenia o elitarności i od tamtej pory brytyjski akcent mnie ani ziębi, ani grzeje. I tak samo powiem wam, że sprawa się miewa z akcentami innych krajów, że są akcenty uważane za jakieś takie bardziej luksusowe, a inne uważane za bardziej biedne i wsiurskie. I ja nie lubię takiego podziału i dla mnie jako lingwistki to jest bardzo w ogóle ciekawe zjawisko, więc mam to w dupie i mówię po prostu w moim akcencie i nie daję się też tym zawstydzić, bo oczywiście, że ja mam polski akcent. Jak tylko otworzę usta, to wszyscy wiedzą, że ja jestem z Polski, albo że nie jestem na pewno z tego kraju, w którego języku mówię, ale uważam, że to dla nikogo nie powinno być wyznacznikiem jakości mowy. O ile oczywiście twoja wymowa nie zakłóca przekazu, albo nie wiem, nie bełkoczesz czy coś. Musisz po prostu mówić Ładnie i wyraźnie, ale naśladowanie akcentu często mija się z celem i jest źle spożytkowaną energią. Opowiem wam taką historię, jak się raz poszłam spotkać z moimi, z moimi dwoma kumpelkami. Jedna jest z Chile, a druga jest z Portugalii. I ta Chilijka mieszka w Lizbonie pięć lat i mówi po portugalsku tak, o, idealnie, że naprawdę ciężko się rozeznać, że jest to jej drugi język, czy trzeci. I właśnie w rozmowie wyszło po chwili, że ona jest z innego kraju, czyli że ona nie jest Portugalką. I Elza, czyli ta Portugalka, powiedziała, co, ty nie jesteś Portugalką? W życiu bym się nie spodziewała. Co jest pięknym komplementem dla obcokrajowca, bycie wziętym za lokalsa ze względu na tak piękną wymowę i w ogóle zero błędów. I ja się zapytałam wtedy, ej, a co, a ja? A ja nie mam takiego akcentu? Moja koleżanka z Portugalii, no co ty, po tobie od razu słychać, że jesteś Polką, która się nauczyła po portugalsku. I wtedy mnie to trochę tak zdziwiło, łamane przez ubodło, ale po chwili sobie pomyślałam, a przecież w ogóle nie wkładam wysiłku w to, żeby mieć ten akcent, więc czemu miałabym go mieć? Więc podsumowując, mój najlepszy tip to samozaparcie. Nie pokazuj po sobie zażenowania. I jak opanujesz to poczucie wstydu przed całym światem, to potem będzie z górki. I to nie tylko w kwestii językowej, ale też na pewno w każdej innej. Mam nadzieję, że moje tipy będą przydatne. Do usłyszenia w następnym filmiku. Pozdro!